Karty Brainrot. Dobra, na razie zaczniemy od... Poczytajcie, kamerę przesunę. Poczytajcie, jak on leci. Dobra. Tum, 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 Sahura.
Miejscu korespondent Faktów TVN. Bardzo dziękuję za twoją relację. My też czekamy oczywiście na wystąpienie prezydenta. On również ma zabrać Podczas sesji.
Tata.
To będzie około godziny 23 pewnie czasu.
Dobra, teraz.
Czemu sobie nie podłączasz?
Będziemy dla Państwa sprawdzać. A teraz jeszcze sytuacja, która miała miejsce w Nowym Jorku wokół Dużego, ważnego wydarzenia.
Tata.
Prezydent Francji Macron nie mógł przejść przez ulicę
Tata. Dobra. Tata.
Kolumny amerykańskiego Trumpa.
Speedrun. Tata.
Tak przekazał jeden z francuskich
Dobra, żartuję, nie robimy speedrunu żadnego. Tum, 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 sahur.
I mówi: zgadnij co, czekam na ulicy, bo wszystko jest zamknięte.
To
Na opublikowanym nagraniu widać, jak Macron
nie wiem, czy to pokazywałem. Napiszcie w komentarzu.
Ostatecznie prezydent przez 30
A to pokazywałem, czy nie?
Ulicami miasta. Na kolejnych
Tego nie pokazywałem.
zdjęcia z ludźmi.
Bry, bry, patapim. Wojan tatopi.
Disney, do którego należy telewizja ABC, poinformował, że przywraca dziś Jimmy'ego Kimmela przed
Dobra. Teraz balerina cappuccina. Cappuccina assassina.
Zabójstwa konserwatywnego aktywisty Kimmel prawicy zbijanie
Dobra, żartuję. Tatę coś. Konnichiwa. Alolala.
Ogłaszając powrót Kimmel Live,
Dobra. Nie wiem, co jeszcze pokazać. Chyba to wszystko. A, jeszcze to chyba nie pokazywałem.
Disney tłumaczy, że uznał
Tralalero, tralala.
Niedelikatne. Od weekendu kierownictwo koncernu miało rozmawiać z prezenterem
Balerina cappuccina.
jego programu. Wcześniej do wstrzymania emisji wzywał szef Federalnej Komisji Łączności, mówiąc, że stacja naraża się na licencji.
Poczekajcie, bo mam pomieszane, muszę sobie poukładać.
W ostatnich dniach jednak groźby odwetu wobec telewizji ABC i słowa szefa Komisji Łączności skrytykowało kilku prominentnych konserwatystów, w tym republikański senator z Teksasu Ted Cruz.
Poczekajcie. Ulidziwe,
Jak podkreśla Reuters, koncern Disney spotkał się też z presją ze strony konsumentów, którzy wzywali do bojkotu jego serwisu streamingowego. Liczba zapytań o anulowanie subskrypcji miała być w ostatnich dniach najwyższa od roku.
Dobra, teraz chowam już karty. Chyba oglądaliście, jak pokazywałem karty piłkarskie.
50. Festiwal Polskich Fabularnych w Gdyni.
Dobra. Tak już mam, poukładał.
Pokaz filmu Chopin Chopin, zagrała m.in.
Czekajcie.
Maja Rozmawiała z nią
Speedrun. Speedrun, dobra.
Polskich filmów
Już nic nie ma. Za kamerą nie ma.
Dwóch
Nie ma? Za kamerą?
podczas edycji festiwalu, ale też otrzymała dwie indywidualne nagrody.
Nie ma. Dobra. Już wszystko mam poukładane. Teraz wkładamy do tego na telefony.
W filmie, który zainaugurał tę edycję festiwalu To jest szalenie ciekawa sytuacja, dlatego że zagrała pani matkę Co niedawno temu w Teściach graliście parę kochanków i pomyślałam sobie, że to jest pokazujące, jak szeroką ma teraz pani
Teraz wkładaj. O kurde. <laughs> Tu lecimy. Dobra. Nara, pasek duszy.